Dzień dobry, witamy. Tym razem auto naszego znajomego, auto zakupione w Volkswagenie w Radomiu. Jeden jedyny właściciel, dwa tysiące dwunasty rok, jeden cztery M P I, niezawodny silnik, bardzo oszczędny i nieduży przebieg, sto dziewięć tysięcy kilometrów. Auto jest bezwypadkowe, w jednych rękach, zadbane, na ładnej oponie, no po prostu jest perfekcyjne. E, zobaczmy z bliska, poszukamy mankamentów. Przednia maska, no to tu wszystko jest perfekt. Lampy czyściuteńkie, błyszczące. Przedni zderzak nie jest ani poobcierany, ani wysiadkowany od kamieni. Błotniczek, tak jak widzicie, piękny, prościutki. Opona bardzo ładna, sto pięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt R piętnaście. Lustereczko nie jest obtarte. Drzwi jedne, jak i drugie. O, tu w tym miejscu małe zadarcie. Błotniczek. Lampy tylnie niepopękane. Opona, tak jak mówiłem, bardzo ładna. Zderzak z tyłu również nie nosi żadnych śladów zadrapań, otarć. Bagażniczek przestronny jak na tak mały samochodzik. Tak jak widać z zewnątrz za bardzo nie ma się do czego przyczepić.
No ale auto garażowane od pasjonata marki, używane jako drugie auto w rodzinie. Proszę bardzo. Środeczek, cztery elektryczne szyby, centralny zamek, elektryczne lusterka. Tu widać praktycznie zerowe zużycie auta. Fotel niewygnieciony, ładny, z fajnym przeszyciem. Kierownica skórzana w nienagannym stanie. Przebieg sto dziewięć trzysta sześćdziesiąt. Pięciobiegowa skrzynia. Ręczny obszyty skórą. Klimatyzacja, radio na płyty. Z tyłu również zadbane, czyściutkie, niezniszczone. Proszę bardzo. Pod maską zero wycieków. Oczywiście silnik nie jest myty. No i najważniejsze, jeden cztery M P I. Bardzo pancerna jednostka w grupie Volkswagena. Więc jeżeli ktoś szuka takiego niezawodnego samochodu do miasta, oszczędnego, zadbanego, od jednego właściciela, zapraszamy. Na pewno na miejscu się nie rozczaruje.